Świadków będę miał dwieście? Jest shiny! Jest! Jest! Woo! Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Myślałem sobie, zacznę inaczej. I wskoczyłem do jadalni w Pałacu Kultury. Wchodzę, patrzę, na lewo, na prawo. I jest tak. Mogę nagrywać. Bez niczego. Mogę sobie zamówić jedzenie, ale jeśli chodzi o wielkość stolika, to jest tak. Musimy dokonać wyboru. Albo jedzenie, albo kamera. <laughs> Niestety są takie małe stoliki, że nie ma szans tam czegokolwiek zrealizować. Więc musiałem tutaj wybrać i wybrałem jedno. I aktualnie oczywiście, z tego co wam mówiłem, w ostatnim odcinku przedstawiłem wam coś takiego jak podałem kod. Od dłuższego czasu nie podawałem kodu, a teraz oczywiście z uwagi na to, że mamy nowy super ekstra quest, gdzie możemy zdobyć nie czterysta tysięcy expa, tylko osiemset dziesięć tysięcy. Oczywiście na Lucky'ego. I w tym przypadku oczywiście poprosiłem was o to. O, Damcio pięć jest to pierwsza osoba, która wysłała mi oczywiście prawdopodobnie z powodzeniem zaproszenie do znajomych. sto dziewiętnaście. W miarę okej wynik mimo wszystko, jak na dwie godziny po publikacji odcinka. Ale czekajcie, to jest ostatnie. Coś tu nie pasuje. Na samym dole jest pierwsza osoba. Szkoda, że nie pokazują nam godzin, bo właśnie godziny byłyby tutaj adekwatne, jeśli chodzi o, no głównie youtuberów, jeśli chodzi o tutaj... Jeśli chodzi o osoby, wiecie, każdy gracz ma daleko gdzieś to. <laughs> Po prostu zaprasza. Zanim dojdę na sam dół, to wiedzcie o tym, że za czterdzieści osiem minut startuje Raikou Day. Aktualnie jeszcze nie ma tu jajek na gymach, ale... Znaczy w sensie nie wiem jeszcze, ale <laughs> na pewno. I się mają pojawić wszystkie na raz, tak samo jak było zawsze, o godzinie pełnej, po prostu just like that, bez jajek pojawiają się legendy. Jednak to był błąd, jeśli chodzi o czekanie do teraz, żeby zaprosić pierwszą osobę. Jest! Ups! Mało co nie wyłączę ekraniku. Demonek sześć sześć jeden. Pierwsza osoba, która wysłała zaproszenie. I oczywiście aktualizujemy quest. Ten bardzo ważny ekstra. I teraz przepraszam was, ale muszę zmienić hasło na jutrzejsze nowe. W każdym razie zaraz po starcie eventu wszyscy oczekiwali, że na dziko pojawi się mnóstwo Pokemonów alolańskich, jednak tak się nie stało. Nawet z tego co widzieliśmy, nawet Reversal wrzucił trzydzieści lurów na swoim terenie i był wielce oburzony wobec Niantic, że informacja, którą podali na stronie, dotyczy Hatch, not catch lub encounter. Bo też miałem wątpliwości, jeśli chodzi o to, w jaki sposób będą one przedstawione. Jednak właśnie stało się tak, jak myślałem. Samo słowo encountered to jest słowo, które dotyczy, które znaczy spotkać, a słowo spotkać bardzo tutaj jest adekwatne raczej do, wiecie, na dziko, niżeli wykluć lub też w innej formie tutaj znaleźć cokolwiek. Jednak jak powiedziałem wam, istnieje możliwość spotkania tego gnojka. O, pojawił się kolejny. Każdego z tych właśnie malutkich, alańskich Pokemonów. Zarówno z jajek z siódemek, jak i też z... no dziko, po prostu. Także każdy z nich może być shiny. Pierwszy wykonany, oczywiście dziękuję Damian Demonek. Demonek? Dziękuję Ci serdecznie. Zdobądź dwa Pokemony na buście. Niech będzie. Słoneczko jest, także adekwatnie tutaj typ ziemny, bo jak sami wiecie, oczywiście Pokemon, jakim jest Diglett, ma podwójny typ. Jest to stalowy i ziemny. Także dwa z Weather Boostem, czyli te Pokemony, które mają taką obwódkę w postaci, powiedzmy, wiaterku dookoła nich. Także dla każdego nowego gracza milion expa prawie, jest to duży zastrzyk, jeśli chodzi o expa. Milion chyba jest potrzebny na dwudziesty któryś level, nie? Eee, wszystkie zapane? Tak jest. Teraz wykluj jajko. Półtorej kilometra. Damy radę. Tuż przed Raikou Day. I właśnie, póki tu jeszcze jesteśmy, w opisie, jak i też w komentarzu macie link do nowej ankiety, jeśli chodzi o Shiny w Polsce. Mam nadzieję, że mi pomożecie. Osoby, które są za granicą, a są Polakami, to oczywiście zachęcam Was do też wzięcia udziału w, tym, w tej ankiecie, bo to są też w Polsce, nie? Pomijając fakt, że jedna osoba mieszka w mieście, a druga na wsi. Mimo wszystko jest to w Polsce i wśród Polaków. A tak jak widzimy, są lury, ale pierwszy gym, na który uderzamy, to jest ten. Na tym gymie jest to gym eksowy i od tego startujemy. No to ruszajmy, wykluć jajko.
We could run, run away. You and me together, baby, we don't gotta stay. Let's lose, lose our minds. We could go crazy and leave it all behind.
Udało się. Poszło szybciej niż sądziłem, bo tak naprawdę przeszedłem w sumie tak maksymalnie może z kilometr, <laughs> może półtorej. Spodziewałem się innych tutaj okazów, ale niech będzie. Teraz przydałoby się tak naprawdę, tam wiem, że trzeba wykluć kilka później jajek, więc ja odbiorę sobie właśnie od Demolka. Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że to jajko będzie szczęśliwe. I musimy zrealizować, sprawdzić, co takiego nowego nam mówi nasz profesorek. Starpis działa, odbieramy nagrodę.
I tutaj w finale Pokémon, którego odbieramy, to jest... Czy mi się wydaje, czy Star Piece tu nie zadziałał? Odbieramy Pokemona, fakt faktem to jest Dratini i mamy szefuncia. Super, znalazłem Dratini. Nawet rzadki Pokémon. Aha, teraz potrzebujemy trochę czasu, żeby spędzić z nim. I potrzebuję zdobyć cukierka z Buddy, zrobić zdjęcie Dratini oraz ewoluować. Jak wygląda sytuacja z Star Piece'em? Przydałoby się zobaczyć wcześniej, jaki jest, jaka jest wartość i czy będzie to uwzględniane. No póki co, co możemy zrobić, to na pewno zdjęcie Dratini. Pstryk. Odmawiamy. I co tu się dzieje? Aha, Pikachu. Totalnie o tym zapomniałem, że dzisiaj jest nowy dzień. Jeżeli macie Shiny Pikachu, to on sam sobie pojawi się tutaj na, jako Shiny. To jest jedyny Pokémon, który pojawia się Shiny od razu na mapie. Mój nie jest Shiny. Dobra. Ewolucja Dratini. Może być ta, chociaż chyba ona ma niskie I V. No H P tylko, więc sprawdźmy, jakie mamy inne, inne Dratini. Dratini mamy Lucky. Może tego, ten ma większy atak. Evolve. Jest Dragonair. E, to mało mu zostało. On ma trzy kilometry, więc naprawdę zaraz otrzymamy cukierek. I kontynuujemy przygodę. dwadzieścia minut do startu rajdów. Czas ruszać. osiem minut do Raikou Day. W sensie do Raikou Hour, Free Hour. <laughs> Właśnie, miałem wam mówić kiedyś już dawno. Barboach jest to nowy Pokémon, jeśli chodzi o pogodę słoneczną w ciągu dnia. W ciągu dnia Barboach jest Pokémonem słonecznym, a jeśli chodzi o wieczór, to oczywiście jest Cacnea.
No i co? Jaja.
No w tym, w Nowej Zelandii były problemy, bo u nich się pojawił jeden rajd tylko. No ja załadowałem ponownie aplikację, więc...
A nie, je.
No, równo szesnasta, bez jajek. No. <laughs> Też to zostawię. Wy już to oglądaliście, więc po co wam marnować czas, nie? A jeśli chodzi o sytuację, jeśli chodzi o przejście, wiecie, tych kilometrów na Buddy, no to po drodze się zrobi. Tyle rajdów, ile będziemy robić, to na pewno zrealizujemy po drodze. I oczywiście najlepsze, to już po fakcie zresztą, <laughs> Groudony. I spadł ładnie. Teraz będzie pierwszy krzyk, w sensie nie ten krzyk. <laughs> Shiny! Mała już wyczuwa, że jest shiny. Star Piece jeszcze działał, także spoko. I pierwszy zwykły.
Jaka stówka?
E, siedemdziesiąt dwa. Nie szkodzi.
Teraz jestem zawstydzona, <laughs> że tak kurde.
Jest. Jest shiny pierwszy, dwadzieścia cztery. Całkiem ładny.
Czy jest pierwszy shiny? I zrobił swój kilometr. dziesięć tysięcy expa. Będziemy robić rajdy, więc odpalamy Lucky'ego. Tu nie ma co się zastanawiać, bo za każdy tutaj etap questu otrzymujemy Lucky'ego, więc raz, dwa. Oczywiście bańki same wychodzą. <laughs> Cały czas. Raid pass darmowy. To jest chyba najbardziej, najlepszy quest, najlepszy event, jeśli chodzi o takie zachęcenie graczy do rozgrywki. Bo to po raz pierwszy dają nam wszystko za darmo niemalże. Zwróćcie uwagę. Dobra. Niesamowite. Dragonair jest potężnym Pokemonem, prawda? Jest gotowy do walki. I teraz tak. Musimy pokonać, o, Raid Bossa. Spera pójdzie dziesięć razy. Zawalczymy na Great League. Zaraz mam tutaj kompanów do walki. Na szybko. I wygraj raid. Także idealny moment na realizację tego wszystkiego. Spera Pokemona. Powiedziałem sobie jakiś czas temu, że dopiero w momencie, kiedy wbiję milion Stardusta, zrobię power-upy. No ale tutaj no, <laughs> wymagają ode mnie tego. Zresztą, teraz walczymy z Raikou, więc idealny moment jest na spower-upowanie wszystkich Groudonów, nie? Kilka mamy. trzynastka, piętnastka na ataku. Ten potrzebuje power-upów. Jest pięć, wiecie co? Ja mam jeszcze shiny Groudona. To jego spower-upujemy. I gotowe. Power-upowane. Spoko. Teraz walczymy na rajdzie i później walczymy w trakcie dojścia do, do kolejnego gymu. P V P, bo why not? A sądziłem, że będzie mniej osób lub utrzymamy taką samą liczbę, a tutaj z każdym tutaj gymem rośniemy w siłę. Definitywnie zrobimy więcej rajdów niż się spodziewałem. Te Groudony to jest moc. Z tego co wiem, prawie porównywalne są Garchompy, ale Groudon to jedna-, jednak jest król. Ja wam mówiłem to już przy początku chyba trzeciej geny, że Groudon będzie... Tak, że Groudon będzie naj-, najsilniejszym. Po wsze czasy, prawdopodobnie. Jeżeli jakiś inny Pokémon nie otrzyma lepszego ataku, po prostu ataku tylko. Wszystko zależy od ataku specjalnego. Lepszego od Earthquake'a. I teraz czy będzie shiny? Candy wpadają jak szalone. Raid ukończony. Shiny? Nie, jeszcze zwykłe. Trzy, trzy, trzy. Setka! siedemdziesiąt dwa! Setka! <laughs> Jest setka! Teraz tego nie zepsuć. Łap się teraz, łap się, łap się! Łap się, łap. Teraz muszę rzucić Nice'a, żeby złamać tutaj sz-, ym, nasz, nasze naliczanie. Chociaż ojć pięć. Nie chciałem ukończyć teraz questu na Spindę. Ale dobra. Miałem przerwać. Z automatu rzuciłem Excellenta. No krzycz, krzycz. Ja mam cię złapać.
Dwa. Siedzi! Seta za pana! Panie, panowie, setka legenda. To jest moja druga. Pierwsza była Rayquaza. Siedzi seta. Już jest plus, ale shiny to jest lepsze, wiecie. A ten Raikou to jest taki wykokszony, powiedzmy, Jolteon. Zresztą według legendy to on sam zginął i później Ho-Oh go wskrzesił. Właśnie w postaci Raikou. Candy, Revive, Star Piece, tutaj dwadzieścia. I zwykły. Znowu zwykły. I C P takie średnie. Jest jeden! Tak jest ciemniejszy, pomarańczowy. Jest kolejny pomarańczowy. Gratki. Lecą jak szalone. Tylko nie dla mnie.
Bez podania możemy? No za daleko.
Bez dodawania.
Bo ja mam tę pełną listę.
Bez dodawania. To jest sama walka. To tak jakbyś miał, żebyśmy poszedł na y, turniej gdzieś w centrum miasta.
Nie, bo ja nigdy nie brałem udziału w takich rzeczach, bo mnie to nie kręci wcale.
A, no to właśnie. Ja od razu.
No, no wiesz, że ja ciemny nigdy w to nie grałem. <laughs> Skąd ja miałem wiedzieć?
W porządku.
No dobra.
Jakieś P J pierwsze lepsze jakie wyszły.
Kurczę, to pojechałem od razu tym, co mnie podstawiło.
Aha, dobra, niech <laughs> będzie. Pierwsze lepsze mamy tylko wygrać. W sensie zagrać, a nie wygrać. Także ciśnij ostro. <laughs> Możemy iść. Mogłeś dobić tymi szybkimi atakami. <laughs> Ty jeszcze nie rozwaliłeś go.
Jeszcze wytrzymał, widziałeś?
<laughs> Dobry Wizmur. Walka wykonana. Idziemy przed siebie za, za światłem. Niezbyt dobre światło. Cześć T M K, dzięki. <laughs> W nagrodę otrzymujemy Star Piece'a. Nie, sam Exp. To może być. Odbierzemy wszystko teraz. I mamy Star Piece'y oczywiście w ramach tego, że odbieramy nagrodę. Lucky Egg, Star Piece. Mam wrażenie, że te wiecie, ta animacja jest błędna. A mimo wszystko Exp się dodaje. Powinieneś poszukać czegoś nowego. Złap pięć różnych Pokemonów różnego typu. Złap legendarnego Pokemona. To akurat się trafi teraz. I wykluj trzy jajka. Różnego typu. Shiny? Nie. Z Research Breakthrough jest o wiele łatwiej, z uwagi na to, że ta legenda nam nie ucieknie. A tu jest wszystko możliwe. Like jak ja zapomniałem włączyć. Ale to tylko ze względu na rajd, sam sobie. Bez shiny. Wiem, okropne oświetlenie. Z tej strony o wiele lepsze. Teraz, shiny czy też nie. Piąty rajd. Dziś. Win jedenaście trzy. Nie widziałem ani razu Charge T M tutaj.
I zapomniałem Luckiego, ale teraz niepotrzebny jest, póki nie robię questów. Bo aktualnie trzeba wykluć trzy jajka. Zwykły kolejny. Jest? O kurde!
No trzy shiny ma, mają.
Dobrą rękę. Jednak.
Ten ma na dwóch.
Tutaj na jednym. Świetnie. <laughs> Nieźle. Ty też?
A to już złapany.
O, ale... Bardzo zobaczyć. dziewiętnaście zero trzy. Współczuję.
Ale jest.
<laughs> Ale jest. Jest shiny. Jest shiny. Pokonany. Teraz chyba coś się zawiesił? Nie. Wszystko jest okej. Revive w dużej ilości. Gratki! Ja... Zwykły. No nie zwykły, wciąż zwykły. To wszystko to są rajdowcy. Wolscy rajdowcy. <laughs> Dołączamy. Cześć, witam. Cześć.
A zaraz fotę będę mógł sobie zrobić?
Nie ma sprawy. Spoko, nawet teraz można, póki jeszcze nie rajdujemy. Aha, już rajdujecie, spoko.
No ja, ja już rajduję.
Dobra. My już bijamy, tak? Każdy może już bić?
Ja, pamię ja pamiętam.
Dobra, to niebieską zakładamy na drugim gymie.
Słuchać go! Tak jest, tego człowieka słuchać. Ja go znam, ja go znam!
Cześć, cześć.
To jest lider. Tak jest. Głośno i wyraźnie. Każdy słyszał.
Dobra, pierwsza niebieska, Bulbasaur, Snorlax, Squirtle.
Jak ja jeszcze nie, nie skończyłem bić.
Widzicie? Co najmniej jak ja.
Ale ty drugi chyba już bijesz.
Moja krew. Jak tam, czempion masz? Masz czempiona?
Czempiona? Nie, nie, ale shiny jest.
Czempiona nie masz. <laughs> Jest, to bardzo dobrze. To teraz czempiona musisz łapać. Oto Raikou, Shiny i najniższa I V możliwe. To jest czempion.
To takiego, <laughs> takiego złapałem tego, e, rybę złapałem.
Takiego złapać.
Kyogre.
Okej, okay, on jest nieźle.
Kyogre, najsłabszego możliwego shiny.
Warszawa jest dumna, że ma takiego człowieka jak ty.
Co?
Dwie czasztyjemki, to jest okej. I teraz na łamach świadków będę miał dwieście. Jest shiny! Jest! Jest! Woo! Jest shiny! Jest shiny! Jest trzydzieści końcówka, jest pierwszy shiny. Dzięki wielkie! Tutaj. Dzięki wielkie.
A, no nie ma sprawy, spoko.
Dzięki. Załóż kanał, ja się podetnę.
<laughs> Ale obawiam się, że wiele osób by...
Jest shiny pierwszy. Apka się zawiesiła, no cóż, raz tak bywa. Także klikniemy teraz, no nie pomogłem drużynie w pełni jak tam chciałem, ale drużyna teraz pomogła mi i być może będzie shiny. Tak jest, win, Fast M K, kotki, Stardustik i uraczcie mnie shiny. Nie, nie jest shiny. I kolej, kolejne, co? <laughs> Specjalnie przelogował się na, na słabsze konto, żeby do nas dołączyć i pomóc. Seta na <laughs> słabszym koncie. Gratki. A u mnie nie shiny, nie shiny. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, obiecuję.
jeden dziewięć siedem dwa.
Jest seta!
Była seta. Rip seta.
Uciekła seta.
Ja pierdzielę. Jestem smutny. Dlaczego?
Tak mówiłem, dołączył na, na gorszym koncie, żeby nam pomóc. Zwykłe. Także ostatni zwykły. trzydzieści sześć. No cóż, teraz pozostaje tylko skończyć quest, nie? Wykluć trzy jajeczka. Siódemka się jeszcze nie wykluła.